Cześć, witajcie na naszych kolejnych muzealnych warsztatach online. Tym razem, jak widzicie po tym, co mamy na stole, łatwo się domyślić, co będziemy robić. Zbliżają się bowiem święta Bożego Narodzenia, czyli czas, którego naprawdę każdy z nas oczekuje, a już ja na pewno, bo ja uwielbiam Boże Narodzenie. Ale żeby do niego się przygotować, żeby wprowadzić się właśnie w ten bożonarodzeniowy klimat, chcemy Wam dzisiaj zaproponować zrobienie takiego stroika na biurko w formie choinki, takiego jak tutaj widzicie, i przygotowanie z nami leśnych ozdób choinkowych. Bo choinka to taki element dekoracji, który każdemu z nas bezbłędnie i zawsze kojarzy się właśnie z Bożym Narodzeniem. Ale zanim na ziemiach polskich um, zaczęliśmy przyozdabiać choinki takie, jakie my dzisiaj je znamy, przyozdabialiśmy tak zwane podłaźniczki. Była to nic innego, jak najprościej można by ująć choinka, ale nieco mniejsza i powieszona u sufitu, u powały, nad stołem wigilijnym, czubkiem do dołu, ozdobiona właśnie naturalnymi ozdobami, jabłkami, pierniczkami, światami z opłatka, szyszkami yy, czy ozdobami papierowymi. Takie pod, taką podłaźniczkę robiono ich kilka. Tą najstrojniejszą, najładniejszą wieszano właśnie nad stołem wigilijnym w centrum domu. Mniejsze w każdym pokoju, a pojedyncze gałązki zanoszono i wieszano również w stajniach, gdzie mogły zobaczyć je i mogły być one towarzyszyć zwierzętom gospodarskim. No a jeśli o najpierw podłaźniczka, a tak naprawdę od kiedy tą choinkę mamy?
No właśnie, i to jest ciekawe, bo choinka tak naprawdę nie jest do końca polską ym, tradycją, jeśli chodzi o święta Bożego Narodzenia. E, dlatego, że choinka tak naprawdę przywędrowała do nas z Niemiec. Hmm, konkretnie to jak byliśmy pod zaborem, y, jak byliśmy jeszcze pod zaborami, pod zaborem pruskim, to my wtedy przejęliśmy tą y, tradycję. I był to koniec osiemnastego wieku, y, kiedy Kościół już oficjalnie zaakceptował y, choinkę jako tą naszą y, tradycję, ozdobę bożonarodzeniową, dlatego że y, co prawda choinka była już u nas y, trochę wcześniej, ludzie rzeczywiście mieli ją w domach, przynosili, stroili, ale wówczas Kościół uważał to za zwyczaj pogański. A tak naprawdę choinka właśnie przywędrowała do nas z Niemiec, konkretnie tam już była w szesnastym wieku, e, przynoszona do domu, ubierana. E, natomiast do Europy przywędrowała w osiemnastym wieku, najpierw była to Anglia, potem Francja i dopiero na końcu właśnie my.
Żeby nie przedłużać, żeby Was troszeczkę nie zanudzić naszym gadaniem, proponujemy Wam właśnie, żebyśmy zaczęli robić sobie nasze ozdoby bożonarodzeniowe. Zresztą rok temu taki film pojawił o ozdobach bożonarodzeniowych i o zwyczajach bożonarodzeniowych pojawił się już u nas na kanale. W opisie wkleimy Wam linka do niego, żebyście mogli sobie go łatwo odnaleźć. I zaczniemy od zrobienia tych ozdób tradycyjnych, bo je musimy pomalować farbami. My mamy takie farby akrylowe, ale jeśli nie będziecie mieli farb akrylowych, to z powodzeniem możecie pomalować farbami plakatowymi, tylko pamiętajcie, że muszą być one gęste. Można również kupić sobie takie spreje srebrne, złote czy inne kolory i wtedy wychodzą nam takie przepiękne, ja mam tutaj złotą, um, złotą um, szyszkę. To co? Zaczynamy.
No to zaczynamy. To może powiedzmy najpierw, co będzie nam w ogóle do tego wszystkiego potrzebne.
Będą nam potrzebne orzechy. Żeby je zawiesić, musimy sobie tutaj w czubek orzecha wbić gwózdka. Tutaj gwoździa. Koniecznie poproście o pomoc osobę dorosłą, żeby Wam pomogła wbić tego gwoździa. Będziemy później do tego mogli sobie przywiązać taki sznurek. Ja mam taki sznurek konopny, on będzie fajnie wyglądał, ale może być również jakakolwiek nitka tak naprawdę. I to będzie nam służyło do tego, żeby po prostu ten nasz pomalowany orzech zawiesić na choince. Mamy również różnego rodzaju szyszki, które również będziemy malować.
Mhm.
My mamy tutaj, jak widzicie, dwa rodzaje szyszek, bo mamy takie i takie.
Podłużne.
Takie podłużne, które y, każda z nich tak naprawdę ozdobi tą y, naszą choinkę. Y, I przyniosłam tu jeszcze takie koraliki drewniane. Je kupicie w różnego rodzaju sklepach plastycznych. Y, One również, jeśli są pomalowane właśnie farbami i nawleczone na taką, taki sznurek, taką nitkę, fantastycznie będą wyglądały jako takie własnoręcznie zdobione, y, zrobione ozdoby choinkowe. Zobaczcie, tutaj pomalowana y, szyszka farbami. A żeby one się tak pięknie błyszczały, wystarczy odrobina lakieru do włosów tak naprawdę. To co? Zaczynamy. Najpierw orzechy.
Zaczynamy. Czyli najpierw robimy taką, takie najstarsze ozdoby, a potem zrobimy sobie takie trochę bardziej yy, współczesne.
Tak. Współczesne. Ja sobie wezmę ten zielony, bo on jest bardzo fajny. Taki jasny.
Mhm.
My sobie będziemy je nabierać, te farby bezpośrednio na pędzle.
To ja biorę czerwony.
Natomiast Wy oczywiście możecie sobie je
Rozlać na jakiś talerzyk.
rozlać na jakiś talerzyk i nawet mieszać kolory. Te orzechy zresztą można bardzo fajnie pomalować jedną warstwą, a później domalować im jakieś wzory.
Ale te farby akrylowe dobrze pokrywają powierzchnię.
Bardzo dobrze pokrywają, bo one są też gęste, one też mają trochę, troszeczkę inną strukturę, ale tak jak mówię, zwykłe, najzwyklejsze, takie szkolne, jakie macie plakatowe, też się do tego fantastycznie, fantastycznie nadadzą.
Mhm.
Można je też na przykład, my tego tutaj nie mamy, bo nie mamy folii, ale taką folią alumino, aluminiową po prostu obłożyć, owinąć.
Mhm. Owinąć?
No i wtedy będą takie po prostu srebrne orzechy. Żeby nie ubrudzić stołu, odkładamy je sobie na papierek. Chcemy wziąć inny kolor, to weźmiemy i zamoczymy sobie, wypłukamy pędzel. Tylko pamiętajcie, że jeśli y, zmieniacie kolor i wypłukujecie ten pędzel w wodzie, to musicie go później y, dobrze od tej, z tej wody odsączyć, osuszyć, żeby on był jak najmniej tej wody miał, bo wtedy po prostu najszybciej to wszystko y, schnie.
Osuszyć?
Jak już bijecie sobie te gwoździe do orzechów, to zresztą będzie fajnie je za nie trzymać.
A one chyba nie wchodzą jakoś specjalnie ciężko, bo te orzechy tutaj...
Nie. Bo trzeba je wbić właśnie od, od góry, tam gdzie y, skorupki się stykają ze sobą właśnie, naturalnie.
Mhm.
I tylko tak jak mówię, skoro gwoździe są ostre, więc koniecznie poproście o pomoc kogoś dorosłego.
Dorosłego.
Z szyszkami się troszeczkę bardziej pobrudzimy, bo już nie mamy za co chwycić, niestety.
I tak się pobrudziłam.
Ale szyszkę ja sobie zrobię taką mniejszą i taką pomarańczową sobie zrobię. Jedną szyszkę na pewno. Kolor. Nawet jeśli się pobrudzicie, to, to wszystko zejdzie, także na spokojnie.
Ja jestem tak ubrudzona. To jest jakaś masakra. No ale okej. Nieważne. Wierzę na słowo, że się zmyje.
Myję się, zmyję się, nawet z paznokci.
Dobra.
Teraz jak mamy pomalowane już nasze szyszki i orzechy, my zrobiłyśmy tylko po prostu po dwa, ale Wy oczywiście zróbcie tyle, ile nazbieracie, czy tyle, ile będzie Wam potrzebne do ozdobienia Waszych domowych choinek. I będziemy czekać, aż nam one wyschną, bo jak wiecie i zobaczycie sami, jak będziecie to próbować, to zobaczycie, że one są po prostu mokre. Musi, musi nam to wszystko wyschnąć, żebyśmy mogli dopiero sobie przywiązać nasze sznureczki. Ale w tym czasie, żebyśmy nie traciły czasu, to sobie zrobimy choinki
Dobra.
papierowe.
Już robimy. Czy te pędzle nam jeszcze będą potrzebne?
W zasadzie nie, nie będą nam już te pędzle potrzebne.
No dobrze, będzie chodzić.
Teraz mi powiedz, co i jak robimy.
Tak, więc tak. Do wykonania takiej choinki, takiej, która tutaj stoi, będziemy robić praktycznie identyczne. Na pewno będzie nam potrzebny klej, taki zwykły klej do papieru. No oczywiście te kleje mamy.
Hmm?
Nożyczki. Nożyczki są konieczne. Yy, bibuła, różne kolory, ale no jak wiadomo choinka jest zielona, więc yy, zielony kolor na pewno. Yy, ja polecam tutaj dwa odcienie zieleni, żeby wyszło nam właśnie takie coś, ale oczywiście jak nie, no to możecie sobie zrobić taką jednolitą. No i jakieś kolorowe bibuły do wykonania yy, łańcucha i różnych takich yy, ozdób. Jeśli się chce robić oczywiście ozdoby z bibuły. Yy, my mamy tutaj jeszcze gwiazdki. Yy, gwiazdki mamy już wycięte, co prawda, ale szablony udostępnimy Wam na naszej stronie internetowej.
Podobnie jak szablon chyba tego, prawda? Z czego stożka, z którego jest wykonana nasza choinka, bo to też mogłybyśmy udostępnić.
Mhm.
Wszystkie szablony udostępnimy Wam oczywiście na naszym profilu na Facebooku i na stronie internetowej.
Tak jest. I my te nasze szablony mamy już, co prawda, zszyte zwykłym, tu masz trzymaj jeden. Mamy zszyte już zwykłym zszywaczem. Ten szablon po prostu wycinamy i zszywamy go tak na pół, żeby wyszedł nam właśnie taki stożek. Oczywiście możecie sobie korzystać, nie musicie korzystać z naszego szablonu, możecie sobie po prostu wyciąć swoje, jak chcecie, żeby ta choinka była większa albo mniejsza. No my akurat tutaj mamy takie dosyć spore, tak mi się wydaje, jak na biurko. E, więc w sumie to możemy zaczynać powoli to trochę robić. No i będą nam oczywiście jeszcze potrzebne ozdoby na choinkę. My tu mamy większość cekinów i trochę oczywiście bibuły. Na tej choince są widoczne ym, też ozdoby właśnie z bibuły. Dobra, więc zaczynamy. Na początku bierzemy sobie, możesz sobie też wziąć taki. Słuchajcie, tą bibułę w sumie nie musicie jej nawet otwierać, jak macie taką oryginalnie zapakowaną, to po prostu tniemy sobie takie paski. Mniej więcej ucinamy taki kawałek, no mniej więcej taki.
Mhm.
I to ucinamy. Trzymamy to teraz po prostu tak zwyczajnie, trochę ściśnięte. I nacinamy sobie takie paseczki. Ważne, żeby nie dojechać do końca.
Trawkę robimy po prostu.
No taką trawkę. No i trzeba mieć do tego dosyć ostre nożyczki, to od razu mówię. Ok. No i powstaje nam coś takiego, czyli no właśnie taka trawka. Ja myślę, że na razie może wystarczy mi taki jeden pasek. Będziemy się z Luizą dzielić, dlatego że to się robi naprzemiennie. I słuchajcie, teraz tak. Yy, bierzemy sobie kawałek tej naszej trawki. Ucinamy sobie paski. Takie większe lub mniejsze, no mniej więcej takie. No i oczywiście co robimy teraz? Smarujemy je od góry, po tej niepociętej części, po tej tutaj smarujemy to wszystko klejem. Tak dosyć sporo. Mhm. No i po prostu przyklejamy na naszą choinkę, na nasz stożek, tak żeby nam zasłonił te dolne yy, części.
Od dołu i zębami do dołu, prawda?
Tak jest, zębami do dołu. No i po prostu dalej, dookoła. Musimy obkleić choinkę dookoła jednym kolorem. Najpierw weźmy jeden kolor. Jeśli tu u góry wychodzi Wam nierówno, to zupełnie się tym nie przejmujcie, dlatego że tego nie będzie widać w efekcie końcowym.
Ja <clears throat> już mam cały jeden rząd.
Już. No to teraz robimy zamianę. Ty sobie bierzesz ciemniejszy kolor, a ja sobie biorę jaśniejszy.
Okay.
Ja też już kończę jedną część. Potem jeszcze na początku mogą nam wychodzić takie przerwy, ale potem to się po prostu dokleja. Dobra. No i po prostu tą, ten jaśniejszy kolor przyklejamy wyżej, tak żeby zasłonić yy, te nierówności tutaj tego pierwszego koloru. I żeby było nam widać właśnie yy, te igły, niższe igły. No i jak mamy dwie warstwy, no to po prostu naklejamy teraz znowu ciemniejszy kolor, czyli, czyli robimy tak na przemian, jasne.
Naprzemiennie. Ja smaruję teraz klejem choinkę. Już szybciej.
Tak? Tak, no to ja też sobie wydrukuję ten papier.
Okej. Ja skończyłam.
No to już mamy choinki. To teraz y, gwiazdki. Gwiazdki trzeba zrobić w ten sposób, że trzeba je ze sobą skleić, żeby były trochę, my mamy akurat tu ze zwykłego papieru, y, więc po prostu, żeby były trochę twardsze.
Mhm, okej. I ładnie wyglądały na choince.
I ja sobie to robię tak, że po prostu tutaj na górze ja sobie to trochę nacinam, żeby tę gwiazdkę włożyć zwyczajnie do środka, a nie ją przyklejać.
Aha.
No i po prostu tak zwyczajnie
O.
siedzi. No i teraz zostało nam już tylko zrobienie ozdób. No i my akurat dzisiaj będziemy sobie przyklejać różne e, właśnie cekiny, hmm, czy kulki z bibuły i na końcu zrobimy sobie też taki ręczny, przynajmniej zaczniemy robić, e, żeby też Was tutaj nie zanudzać, zaczniemy robić sobie łańcuch z bibuły. I oczywiście jak macie jakieś cekiny, yy, czy takie podobne rzeczy, to one spokojnie przyklejają się zwykłym klejem do papieru. Nie musicie mieć tu jakichś specjalistycznych, yy, ciepłych i innych takich właśnie klejów.
Tylko używajcie dużo tego kleju <clears throat> i wtedy one się tak fajnie
Będą trzymać.
będą trzymać.
Dobra, słuchajcie, więc tak, y, ozdób możecie sobie oczywiście zrobić mnóstwo, ile tylko chcecie. My tu nie będziemy robić wszystkich na choince, ym, aż tak dużo, dlatego że strasznie dużo czasu by nam to zajęło i Wam też na pewno znudziłoby się oglądanie tego. Więc y, zabieramy się teraz do robienia łańcucha. Do robienia łańcucha oczywiście będą nam potrzebne też nożyczki, klej y, i dwa kolory bibuły. I tak, bierzemy sobie jeden kolor najpierw, też taki pasek jaki tu mamy. I tniemy sobie, w zależności od tego, jaki szeroki chcemy mieć ten łańcuch, ale na taką choinkę no to raczej mniejszy. Mniej więcej taki kawałek. Mhm.
Chcesz niebieski?
Mhm. A ty chcesz czerwony? I musimy teraz sobie wziąć, słuchajcie, drugi kolor.
Masz?
Ja wolę chyba żółty. Ale to robię znowu czarny ten pasek, to sobie go wezmę.
Nie.
Więc mamy dwa takie paski. Trzeba sobie trochę je rozwinąć. I sprawa jest bardzo prosta. Jedną końcówkę jednego, yy, końcówkę tego jednego koloru smarujemy sobie tutaj przy brzegu klejem i przyklejamy prostopadle do niego drugi kolor. Chwilę trzymamy, żeby nam się to przykleiło. I słuchajcie, teraz po prostu przeplatamy. Bierzemy ten kolor, który jest yy, niżej, pod, pod spodem i po prostu przeplatamy go sobie. I następny kolor tak samo. I trochę to tak ściskamy, żeby nam nie zjeżdżało.
Tak, i słuchajcie, powinno nam wyjść takie coś, taka trochę harmonijka, takie pozwijane. Oczywiście w zależności od tego, jakie chcecie to, żeby było długie, no to i tym dłuższe musicie zrobić, tym dłużej musicie po prostu skręcać. Na końcu sobie to skleimy normalnie klejem, żeby nam się trzymało. I to tyle. I nasz łańcuch jest yy, gotowy. Teraz możecie go sobie po prostu na choince yy, zawiesić, jak tylko chcecie. Jak będziecie mieć już te ozdoby, to ten łańcuch spokojnie dobrze nam się będzie yy, na nich trzymał. I taka choinka Wam yy, wyjdzie.
Ja zrobiłam wersję prostszą. No, moja choinka też gotowa. Trochę mi tu spadło, ale... Hmm, gotowe. I gotowe.
Choinki mamy gotowe.
<clears throat> Dziękujemy Wam za dzisiejsze zajęcia. Oczywiście swoimi e, orzechowymi i szyszkowymi bombkami i choinkami pochwalcie się w komentarzach e, pod postem z tym filmikiem na naszym e, fanpage'u na Facebooku.
W Facebooku.
Em, I zapraszamy Was oczywiście do zasubskrybowania naszego kanału, żebyście wiedzieli o wszystkich naszych nowościach. A jeśli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie e, łapki w górę.
No i oczywiście chcemy życzyć Wam wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Roku. Od wszystkich muzealników dziękujemy i zapraszamy Was ponownie. Cześć!
Cześć!